Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak przejść pierwszą konfigurację w telefonie iPhone szesnaście. Na początku przesuwamy palcem do góry i wybieramy język. Następnie wybieramy nasz region. Wybieramy wielkość interfejsu i przechodzimy dalej. Możemy przeprowadzić szybką konfigurację za pomocą innego iPhone'a lub jeżeli nie mamy, no to klikamy skonfiguruj. Wybieramy, czy chcemy to konfigurować dla siebie, czy dla dziecka w rodzinie. Następnie możemy ustawić Face I D lub na razie pominąć ten krok. Wybieramy hasło do telefonu. Jeżeli chcemy zmienić opcję, naciskamy opcję kodu i możemy wybrać kod alfanumeryczny, kod numeryczny, kod czterocyfrowy numeryczny lub w ogóle nie używać żadnego kodu do telefonu. Ja wybiorę czterocyfrowy kod numeryczny. Następnie użyj mimo to i, yy, podajemy ponownie kod. Następnie możemy przywrócić dane z k-, z chmury, z iClouda lub na razie niczego nie przenosić. Podajemy konto, logujemy się do konta Apple I D i klikamy dalej. Następnie naciskamy akceptuj i czekamy chwilę. Następnie przechodzimy dalej. Wybieramy opcję skonfiguruj później w ustawieniach. Następnie wybieramy, czy chcemy wysyłać do deweloperów Apple'a, e, analizy iPhone'a. Możemy też wybrać, żeby nie udostępniać. Przechodzimy dalej, a następnie możemy dostosować przycisk czynności, który znajduje się w tym miejscu, lub jeżeli nam odpowiada taka opcja, to nie edytujemy. Następnie przechodzimy dalej, dalej i jeszcze raz dalej. Przesuwamy palcem do góry i to wszystko. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!